Hejka, hejka, z tej strony Dorixyty i dziś zagramy sobie w Brawl Starsa. Dzisiaj ze mną jest...
Cześć, jestem Filovski.
Tak, to właśnie mój pierwszy film, kiedy nagrywam z jakąś osobą, ponieważ jak wiecie, zwykle nagrywam solo. I oczywiście, jeśli filmik Wam się spodoba, zostawiajcie łapkę w górę, subika i w ogóle. I widzę, że już na razie... O! Ej, jeśli widzieliście, który był Phil, to tak się składa, że o nim będzie dzisiejszy temat, ponieważ mój kolega z klasy rzucił mi wyzwanie, żebym go trafił ze skrzynek w jakimś odcinku. Więc pozdrawiam Cię, Hubert. I zaczynamy. Dobra, zaczynajmy. Cieszysz się w ogóle, że ze mną nagrywasz pierwszy filmik?
Tak, bardzo się cieszę.
Jeśli chcecie, i pamiętajcie, schemat jak w poprzednim odcinku. Zdobycie pucharków równa się 10 górę, a gwiezdny żeton równa się 40. No chyba, że w tym film chce.
Mi się ten plan jak najbardziej podoba.
No. Ty! Jest drużyna, która ma ten sam... Myślałam, że ta drużyna miała ten sam skład, co tam.
No bo ma. To my.
A miała. Bo mi się zdawało, że ten drugi El Primo atakował tą Rozę.
Nie, no to oni byli razem. Tak mi się przynajmniej wydaje.
No, bo wyglądało to tak, bo chyba nie, bo on atakował chyba tą Rozę.
Ło, mam dość duży power cube.
O nie, uważaj, Phil!
Nie, zobacz, ta Roza jest z nim. Uciekam. Ja wolę... Razem według mnie jest zawsze raźniej.
No.
Schowam się.
I oczywiście na końcu odcinka pokażę wam najważniejszą reklamę, jaka teraz jest. Która będzie ważna na pewno dla wszystkich youtuberów w Polsce. Tych, którzy... O nie, mam lagi, jak widzicie, widzowie.
Ja nadal uciekam, ja się boję Barleya. Nie lubię nigdy Dynamite'ów ani Barleyów.
No, ja to trochę chyba nie lubię nawet walczyć przeciwko legendom. Bo z nimi jest zawsze najtrudniej.
Zniszcz Rozę, dobrze. Zaraz po uciekaj, nie tam! Poczekaj na mnie, uciekaj. Bo ten Barley, uciekaj.
Akurat.
Ale zdążyłeś się odrodzić. To jest plus.
No nie, ja uciekam. Ja się z tobą nie chcę bić, Barley. Ja poczekam na kolegę.
Ale w tym problem, że wtedy Colt zdąży się odrodzić. O nie.
A ten Colt nie był z nim? A był z nim. Myślałem, że ten Colt jest gdzieś tam.
No, przecież zostaliśmy tylko my.
A!
Oprócz tego Colta i Barleya.
Kurczę. Aj, przegraliśmy, ale drugie miejsce też jest spoko.
No, czyli już mam na kanale 10 łapek w górę, pamiętacie?
Wow, a wiesz, co ja dostałem?
A ponieważ dostałem gwiezdny żeton, to cofam to, dostałem je 40.
Okej, ja otwieram skrzynkę. I nie ma postaci, niestety.
Dobra. Dostał punkty mocy dla Bulla i Colta i monety.
I jeszcze dwa bilety.
No, dobra.
Gramy jeszcze raz?
Dobra. Jakie teraz...
No może wezmę.
Jak wiecie, jeszcze nie wiecie, widzowie, zawsze chciałbym mieć czarodzieja Barleya, ale ciągle mam problem z połączeniem się z identyfikatorem Supercell. Bardzo, bo wtedy miałbym swojego pierwszego skina do postaci. Power Cubesy. I nadal piszcie w komentarzu, jak mają się nazywać skrzynki z Power Cubesami, to przypnę wam serduszko. A ty w ogóle, Fil, jaki masz pomysł na nazwę?
Ja bym powiedział
Bo ja
Power skrzynki.
albo Cube Box.
O, Cube Box też.
No, to dobra.
Jeszcze lepiej chyba nazwa.
To Cube Boxy. Cube Box. Pasuje ta nazwa.
Możecie także pisać swoje propozycje w komentarzach.
No, a każdemu komentarzowi w tej sprawie przypnę serduszko.
O! Tam jest Penny.
Uff. To chyba jest.
Z tego co wiem, ty już masz Penny.
No, to prawda.
Boli.
Jay Junior też ją ma. I w ogóle, żeby było jasne, ta informacja dotycząca youtubera dotyczy też takiego youtubera, nie wiem, czy ogląda to Patryk Hyper 123, bo on też powinien tam dołączyć. Zwłaszcza, że to tylko dla youtuberów.
Dokładnie, a on jest akurat youtuberem, więc idealnie pasuje do naszej grupy.
No, no. Okej. Power Cubes!
Widzę.
Ja go zdobyłem.
Mhm.
A!
Dobrze, że nie jest mapa z robotem jak
O, super brawler. Aaaa! Ile ich?
Super Brawler.
<laughs> Tak się nazywał ten... O, znów drugie miejsce. To do 3 razy sztuka, powiedzmy.
No, ale teraz tym razem mam tylko 10 łapek w górę, czyli razem już mam 50.
50. 60, bo jeszcze wtedy były tamte te.
No, najpierw dostałem 10.
Prawda, prawda. O! A ja dostałem wydarzenia drużynowe.
O! O!
Napad! I mam kolejną skrzynkę.
Zobacz to.
Nic. Nie najlepiej.
Znowu miał niestety pecha. Kogo teraz bierzesz?
Ja chyba wezmę Bula.
A ja El Primo z powrotem. Bo ja lubię najbardziej El Primo. Ej.
Oj, sorki.
Co ty zrobił?
Nie chciałem.
A co to dokładnie było?
Nie. Ból jest mocny taki.
No. A El Primo także, bo jest rzadki.
O, widzę kogoś.
I nadal piszcie w komentarzach też, jakie chcecie, żeby były widywane nowe postacie. Na pewno musi być Poco, bo mamy... Bo jak wiecie,
Mój Hubert.
mój kumpel dał mi challenge. I on by podołał temu challenge'owi, bo takie wyzwania to coś dla mnie. Ja idę do ciebie, Phil. O, widzę cię.
Spoko.
Chociaż cała noc... A czemu tak ciągle łaziłeś w kółko?
Żeby mnie nie wylogowało, bo wiesz jak to jest.
No wiem, kojarzę. Kilka razy tak miałem.
Oj, tam lepiej się nie zbliżajmy.
Tak.
Niech ktoś inny za nas zniszczy to działko.
No a na pewno tego Karla.
Karl jest bardzo taką...
Z tym Karlem się bić nie będę.
Ja też. Nie zamierzam.
Ja to normalnie nawet z legendą nie będę walczyć.
Nie.
O nie, uważaj!
Aj!
Ja uciekam.
Ja nie lubię bardzo walczyć z Dynamike'iem. Możecie pisać w komentarzu, z jaką postacią nie lubicie walczyć.
Jeśli gracie w Brawl Starsa oczywiście. Bo nie wszyscy w niego grają.
A my do niego nie zmuszamy, ale zapraszamy, bo świetną jest grą.
O, ktoś mnie obserwuje naszą walkę. Jeśli zauważyłeś.
O nie.
Ciekawe, czy to ktoś, kogo jeszcze mam znajomych, czy jakiś przypadkowy gościu.
Chyba przypadkowy, bo już wyszedł.
Racja. To trochę dziwne. Gdzie jesteś?
Tutaj.
A, widzę.
Ależ zamieszanie.
Ale zabierz. Potwierdzam.
O, ona ma 10 000 HP. Ja nie chcę z nią walczyć. O nie.
Uważaj.
Jestem w złym miejscu, w niewłaściwym czasie. O nie, przegraliśmy. Jednak nie, dawaj, dawaj. Zniszcz ich. Dawaj, zniszcz ją. Dobrze. Czekaj. Wrócę, nie. Ile ich tam? Wygraliśmy! Brawo! Brawo!
Tak!
Dzięki Dorixowi wygraliśmy.
No.
Mówiłem, do 3 razy sztuka.
No.
Dobrze nam w tej rundzie poszło.
Tak.
Tym razem niestety nie zdobyłeś gwiezdnego żetonu.
O, pierwsza skrzynka!
Otwórzmy ją.
Oby był Poko, oby był Poko. Postać! Nie, serio?
Nie ma postaci, aj.
Pamiętaj, chłopie, że jeśli... Ile jeszcze będzie rundek w ogóle, Phil?
Już jeszcze chyba jedna i zakończymy może.
Dobra, i zrobię tę reklamę, o której mówiłem.
A może zagrajmy teraz coś innego. Na przykład zadymę.
Dobra.
Na zadymę.
Albo w klejnoty.
Dobra, klejnoty. Mi pasują.
Dobra.
Ja lubię Shelly. Bardzo fajnego ma ulta.
No.
Co nie?
No, a najlepiej działa właśnie w zbiorach klejnotów.
Mhm.
Ale fajnie, gdyby był normalnie tryb starcie w trybie trio, to gdybym nagrywał z dwoma osobami, to wiesz, mógłbym nawet w starciu to robić. O, już mam ulta.
Niestety tak nie ma. Ale my na to nic nie możemy. Niestety. Ło! Dwóch naraz. Trzech, czterech. <laughs> Aha, i mnie. Niedźwiedź mnie zabił. O, mam ulta swojego. Nie zniosę dłużej tych działek.
Ja też nie. Są gorsze niż te miśkinity.
Nienawidzę tych działek. No, te miśkinity też są mega wkurzające, ale Jessie to ma ulta wkurzające. Może oni mają chyba najbardziej wkurzający skład ever. O nie! Oni mają już 9, zaraz już mają 10. Musimy...
Oh my god.
Szybko. Ja mam ulta. Idealny będzie na tą okazję.
Czy znowu jak...
Szybko.
Chyba będzie jak w poprzednim odcinku, że to będzie jedyna walka, którą przegram. Ale i tak mam trochę kilka łapek w górę. Jakbyście nie pamiętali.
Szybko.
Już i tak przegramy.
Nie, niekoniecznie.
A według mnie tak.
No, niestety.
I zrobię tą reklamę, o której wcześniej wam powiedziałem.
Phil, przestań, nie ruszaj czyichś telefonów.
<laughs> Dobra.
Dobra, a więc wszyscy polscy youtuberzy mają teraz dostęp do klubu o nazwie YouTube Team. Jak widzicie, dowódcą jestem ja. I moi członkowie, którzy są na razie oprócz mnie, to Jay Junior i Filovsky, i właśnie Phil. I więc niech wszyscy wpadają, tylko wymaganie to tylko 400 pucharków. I jak widzicie, YouTube Team tylko dla youtuberów. Więc to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeśli chcecie więcej filmów właśnie z Brawl Starsa, zostawiajcie łapkę w górę i cześć! Ty też się pożegnaj, Phil.
A, no to cześć!